Z. <coughs> Nie, tak nie. Muzyka to niesamowity zestaw śmiesznych kropek i kresek, które napełnią cię smutkiem, radością, złością, ekscytacją, aż wreszcie znikąd okaże się, że jesteś podniecony. Więc nie bądźmy małpami,
Oh, the beeps and the boops are very pleasing.
którymi słoń upadł na ucho.
Music goes boop.
Muzyka w anime. Nie mogłoby być innego początku oprócz obgadania openingów. Otwarcie trzeba otwierać otwarciem, niczym innym. I tak wiem, że kiedy pojawia się ten zabawny przycisk na Netflixie, dziewięćdziesiąt procent z was klika w to szybko jak tylko może, ale pozostałość z tych procentów może jednak stwierdzić, że hej, opening z show pod tytułem Ten czas, kiedy poszedłem na randkę z Tindera i nie skończyło się to szczególnie dobrze, nie jest taki zły i można go posłuchać. Tak z przynajmniej dwieście milionów razy. Solo, coś tam, coś, coś. Dobry opening powinien być dobry, ale to nie jest jego główne zadanie. Opening powinien cię wciągać w klimat show, bo widzisz, kiedy masz na głowie taką e, niezabawną rzecz zwaną twoje dorosłe życie, okazuje się, najprawdopodobniej nie masz czasu, aby obejrzeć ulubione show w jednej dziesięciogodzinnej sesji. Przykro mi, ale te czasy dawno minęły. A no jest jeszcze taki mały szczegół, że zwyczajowo odcinki są emitowane w odstępach czasu, na przykład tygodniowych, wiesz o co chodzi, właściwie nie wiem czemu to ci mówię, więc show polegający na powolnym zatraceniu swojej ludzkości może używać piosenki na temat powolnego tracenia jasności umysłu oraz czucia się zapomnianym do wprowadzenia w klimat show, które jest mało pozytywne. Kurde, no Tokyo Ghoul było naprawdę dobrym show. Naprawdę szkoda, że nigdy nie dostaliśmy drugiego sezonu, no. Tylko jeden. Żadnej kontynuacji. Jest mi naprawdę z tego powodu bardzo przykro. Cóż za strata. Oderwanie cię od twojego zwykłego, codziennego życia i wrzucenie w świat magii, smutku czy radości. Opening jest wręcz portalem do innego świata, który wreszcie pozwoli ci doświadczyć isekaja. I wtedy jest ending. Właściwie to nie wiem, po co jest ending, chyba po to, aby dobić dwadzieścia minut odcinka. Podobnie jak my youtuberzy sprzedajemy duszę i organy, aby dobić osiem minut. Ale opening i ending to tylko przystawka i deser. Prawdziwe główne danie to O S T.
Oryginal soundtrack to zbiór całej muzyki związanej z danym medium kultury. Jego zadaniem jest uwydatnianie nastroju panującego w show, a jeżeli reżyser stał z uśmiechem na twarzy, może nawet kontrastować z nastrojem, puszczając muzykę klasyczną podczas scen, w których, łagodnie rzecz ujmując, nie powinno być tego typu muzyki. To, że puszczam teraz na ekranie Itadena, jest całkowicie niezwiązane z tematem. Najprościej pokazać, jak muzyka buduje nastrój przy pomocy bitewnych anime, w których e, nie, nie ma bitew. Ponieważ jedyna wojna, jaką w nich zobaczycie, to wojna idei.
Czym jest tak zwane pokolenie płatków śniegu?
Nie, nie taka i wojna. I, i won stąd, Szymon. Death Note, Classroom of Elite, Kaguya sama. Utwory z tych show robią jedną rzecz, która wydaje się być głupia i niemożliwa. Napawają cię jedną i tylko jedną myślą. Wow. Jakoś inteligentnie się zrobiło. Załóż słuchawki i wyczyść świat ze wszelkiego zła i plugastwa. Anihilacja to jedyne, na co zasługują. Będą smażyć cię w chemicznym piekle. I zanim się obejrzałeś, posprzątałeś pokój. Chociaż szczerze powiedziawszy, powinieneś jakoś wyczyścić czy pomalować tę ścianę, która ociera się o twoje krzesło. Ale uczucie inteligencji to nie jedyna rzecz, na którą możemy sobie pozwolić. Jest coś takiego jak ekscytacja. Pozwólcie mi was wprowadzić do Hiroyakiego Sawano, bo on ma naprawdę wiele świetnych dzieł, ale najprawdopodobniej znacie go z Ataku Tytanów. Jego kompozytorski dorobek to jedna z najlepszych rzeczy, jaka spotkała tą żonrę akcji w anime. Jego utwory tworzą z dobrych scen coś, co można nazwać trochę staropolskim, cringe'owym słowem, ale jednak to słowo jako jedyne oddaje, co się dzieje. Epickość. Zamienić słowa w przemowy, szok w ekscytację, szarże w legendy. A wokal absolutnie bierze młotek i spuszcza w pier... <clears throat> pierdziel każdej nucie. To jest Hiroyuki Sawano oraz to jest miejsce muzyki w akcji. Ale anime to nie tylko gwałtowna akcja, to także życia. Nie wiem, czy też tak macie, ale lubię wyszukiwać spokojnej muzyki z dobrych anime. Nie ma nic lepszego niż znalezienie jakiegoś dobrego utworu, rozłożenie leżaka na balkonie w sobotni letni wieczór i napicie się dobrej kawy. Najlepsze pół godziny relaksu w moim życiu polecam. Problem się pojawia wtedy, kiedy nie ma lata, jest zima, wtedy rekomendacją jest kominek. Ale wiecie, co może nam polepszyć nastrój? Komedia.
Przepraszam bardzo, y, pani też do, tutaj, do, tak?
Tak, tak,
A, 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 a za kim pani jest?
Za Legią.
Nie, nie taka komedia.
なら水でどうだ。
O, taka lekkie tony sygnalizujące, że na naszej mordzie powinienem pojawić się uśmiech. I tu w sumie skończyłem omawiać ten temat, bo kto by w sumie słuchał komediowej muzyki z sokiem na balkonie. Ten typ dźwięku, chociaż ważny w komedii, nie jest w stanie się utrzymać na własnym. Jest jak te duże dziecko, które nigdy nie wyprowadziło się od rodziców, nie wie co to samodzielność, ale jest też przeciwieństwo komedii. Jest to muzyka. Poważna. Nie wiem, jak ona to robi. Co jakiś czas po prostu zachwyca i nagle pojawia się na mojej playliście. Nie wiem, o co chodzi. Zdecydowanym faworytem jest tutaj Kwietniowe Kłamstwo. Jest to całkiem oczywiste, że to show skupia się po prostu na muzyce klasycznej, chociaż jest też sporo e, kryzysu. Kao, Kaori, nie! Nie! Powiem wam więcej, tych prochów jest cała godzina. Mogłoby się wydawać, że poważna muzyka będzie najlepiej pasować w poważnych momentach. I to robi. I bardzo dobrze pasuje. Muzyka poważna jest dobra do poważnych momentów. <clears throat> Ale jest też muzyka, która robi to lepiej. Bardzo prosta oraz niezwykła w swojej niezwykłości. Ponieważ kiedy chcesz powiedzieć coś naprawdę ważnego, puszczasz najmniej docenianą muzykę. Ciszę, cichego bohatera, poważnych wypowiedzi.
Are you deaf as you are thick?
<clears throat> Wiecie, ten film nie miał jakiejś sensownej struktury, były to bardziej rzeczy, które Bułka docenia w anime muzyce. Moment, czy ja ponownie zrobiłem kopię filmu Gigaka? O nie, ja znowu zakosiłem. Jeżeli się wam podobało, to wiecie, co możecie zrobić. Piekarze są po mojej prawej stronie, po tej drugiej prawej stronie. Statyst- to, co możecie zrobić do statystyk, jest po mojej lewej. Albo wiecie co, w sumie nie, w sumie nie pokażę, co można zrobić do statystyk. Macie się sami domyślić, sami to macie zrobić, co ja będę brał odpowiedzialność za was do końca życia. Mango.